Cześć, mam na imię Krzysiek i podzielę się z Wami moją wiedzą i doświadczeniem w zakresie pracy jako software developer. Krótki plan prezentacji to wstęp, kim jest software developer, dzień z życia, zarobki i perspektywy kariery, edukacja, budowanie portfolio umiejętności i podsumowanie. Teraz przejdziemy sobie do wstępu. Więc obecnie pracuję jako software developer, gdzie koncentruję się na tworzeniu i optymalizacji oprogramowania. Wcześniej zdobywałem doświadczenie jako third line support engineer. Moja kariera charakteryzuje się połączeniem umiejętności w zakresie programowania, wsparcia technicznego oraz zarządzania projektami, co pozwala mi na efektywne łączenie technicznej wiedzy z praktycznym stosowaniem w różnych środowiskach biznesowych. Ukończyłem Digital Technologies and Solutions w Coventry University i Cybersecurity w University of Law. W obu przypadkach pośredniczyło Motivation Academy i postanowiłem nagrać kilka filmików, które być może wskażą drogę przyszłym studentom IT. Celem dzisiejszej prezentacji jest przybliżenie Wam roli jako software developer i prezentacja ta będzie szczególnie interesująca dla studentów, którzy nie wiedzą, jaki kierunek studiów wybrać z szerokiej gałęzi, jaką jest IT. Teraz przejdziemy do punktu drugiego, <clears throat> czyli kim jest software developer. Software developer, znany również jako programista, to specjalista zajmujący się tworzeniem, testowaniem i utrzymaniem oprogramowania. Praca ta obejmuje analizowanie potrzeb użytkowników, projektowanie komponentów systemowych, pisanie kodu w różnych językach programowania, takich np. jak Java, Python czy C#, oraz zapewnienie wsparcia technicznego dla istniejących aplikacji. Deweloperzy oprogramowania pracują w różnych branżach, tworząc aplikacje rzadziej już desktopowe, a bardziej popularne, czyli webowe czy też mobilne. Ich celem jest dostarczenie funkcjonalnych i efektywnych rozwiązań, które spełnią wymagania klientów i użytkowników końcowych. To jest dynamiczna i ciągle rozwijająca się rola, która wymaga ciągłego kształcenia się i adaptacji do nowych technologii. To bardzo ważny punkt, o którym będzie więcej w dalszej części prezentacji. Następnie przejdziemy do punktu trzeciego, czyli dzień z życia software dewelopera.
Ogólnie jak każda praca w IT, w większości jest schematyczna, monotonna i potrafi być nudna. Ten opis pracy może jednym pasować bardziej, drugim mniej. Wracając do dziennych zadań, to możemy wyróżnić pisanie i wdrażanie kodu. Następnie testowanie kodu, czyli pisanie testów jednostkowych lub i testów user interface lub ręczne sprawdzenie kodu. Przegląd kodu, czyli jeżeli programista skończy dany task, to wystawia tak zwany pull request, czyli sklejenie swojej gałęzi, na której pracował, do głównej linii aplikacji produkcyjnej. Żeby to zrobić, musi mieć zgodę na przykład od dwóch innych programistów z zespołu do tego upoważnionych. Jeśli ma zgodę, to może to gałąź skleić. Może też nie uzyskać zgody i jakąś informację zwrotną, co ewentualnie jest do poprawienia. Udział w spotkaniach, czyli spotkania zespołowe, zarówno codzienne stand-upy, jak i spotkania planistyczne, są ważne dla synchronizacji pracy zespołu, ustalenia priorytetów i rozwiązywania problemów. Dokumentacja. Dokumentowanie kodu i funkcji systemu jest ważne dla przyszłego utrzymania i rozwoju oprogramowania, a także ułatwia współpracę w zespole. Utrzymanie i aktualizacja oprogramowania. Oprócz tworzenia nowych aplikacji, deweloperzy często zajmują się utrzymaniem aplikacji już istniejących. Jest też ważna aktualizacja oprogramowania, aby zapewnić bezpieczeństwo i efektywność takich aplikacji. Nauka i rozwój. Branża IT szybko się rozwija, dlatego programiści muszą ciągle podnosić swoje kwalifikacje, ucząc się nowych technologii, narzędzi i najlepszych praktyk. Ważnym punktem jest to, że zwykle jest to praca zdalna w większości wypadków. Następnym krokiem to zarobki i perspektywy kariery. Więc zarobki programisty w UK to około 25 do 30 tysięcy rocznie na pozycji juniora. Natomiast senior może liczyć około 65 tysięcy wzwyż. <clears throat> Średnia zarobków w tej dziedzinie to około 50 tysięcy funtów rocznie. Oczywiście są firmy, które seniorowi zapłacą dużo więcej pieniędzy, na przykład 90 tysięcy. Jest to zależne od wielu czynników. Jeżeli chodzi o karierę, to punktem pierwszym, czyli wzrost kompetencji specjalistycznych. Dla programisty rozwój kompetencji specjalistycznych, takie jak nowe języki programowania, frameworki i narzędzia deweloperskie, są niezbędne do utrzymania konkurencyjności na rynku pracy. Stałe kształcenie się w zakresie nowych technologii i metodologii projektowych pozwala na skuteczniejsze rozwiązywanie problemów i innowacje. Dodatkowo specjalizacja w niszowych dziedzinach technologicznych może otworzyć drzwi do unikalnych i wysokopłatnych projektów oraz stanowisk.
<clears throat> Następny punkt to awans zawodowy. Tutaj podział jest na typ umowy. <clears throat> Umowa o pracę. Zwykle w firmach są ustalone wewnętrzne poziomy i zarobki względem tych poziomów. Tych poziomów jest kilka i zazwyczaj po osiągnięciu ostatniego osiąga się tak zwany sufit i żeby w takim wypadku awansować, trzeba objąć ścieżkę menedżerską w firmie lub zmienić pracodawcę. Po rocznej ocenie pracownika może nastąpić awans ze względu na KPI, czyli to, co pracownik w rok zrobił lub co osiągnął. Z benefitów w dziedzinie IT można wyróżnić także bonus roczny. Tutaj w zależności od firmy waha się od 1 do 3 pensji miesięcznych, prywatną opiekę medyczną, roczne podniesienie pensji w oparciu o stan finansowy firmy. I to jeżeli chodzi o umowę o pracę. <clears throat> W przypadku B2B lub self-employed, tutaj zarobki prezentują się lepiej niż na umowie o pracę, ale trzeba wspomnieć, że takie rzeczy jak rozliczenie się samemu, jeśli chodzi o podatki, urlop jest bezpłatny i też samemu trzeba zaopatrzyć się w prywatną opiekę zdrowotną, jeżeli taką chcemy. Kolejnym punktem to rozwój w obszarach przyległych. Specjaliści mogą również rozszerzać swoje umiejętności na powiązane obszary, takie jak analiza danych, inżynieria oprogramowania, czy nawet kierunki bardziej kreatywne, jak projektowanie wyglądu strony. Trzeba też dodać, że każdy programista musi znać podstawy cybersecurity, czyli jak tworzyć kod w bezpieczny sposób. Kolejnym punktem to praca w różnych branżach. Rozwój w obszarach przyległych pozwala programistom poszerzać swoje umiejętności poza tradycyjne programowanie, włączając wiedzę z zakresu zarządzania projektami, UX, UI design, analizy danych czy bezpieczeństwa cybernetycznego. Taka interdyscyplinarna wiedza nie tylko zwiększa ich wartość na rynku pracy, ale także umożliwia efektywniejszą współpracę z innymi zespołami i lepsze rozumienie projektów jako całość. Dodatkowo otwiera to ścieżki kariery w nowych, ekscytujących dziedzinach, gdzie mogą aplikować swoje umiejętności techniczne w nowych kontekstach. Kolejnym punktem to możliwość dalszego kształcenia i specjalizacji. Regularne szkolenia, kursy certyfikacyjne i konferencje oferują możliwości aktualizacji wiedzy i zdobywania nowych umiejętności. Ważne, żeby pracować w miejscu, które umożliwia rozwój. Może też się zdarzyć, że osiągniecie stagnację w pracy i nie będzie już możliwości nauczenia się czegoś nowego. Możliwości dalszego kształcenia i specjalizacji dla software developerów są kluczowe dla rozwoju kariery i dostosowania się do szybko zmieniających się technologii. Uczestnictwo w specjalistycznych kursach, certyfikatach oraz szkoleniach, zarówno online, jak i offline, pozwala na pogłębienie wiedzy technicznej i zdobywanie nowych umiejętności. Dzięki temu programiści mogą specjalizować się w konkretnych technologiach lub metodologiach, takich jak np. rozwój aplikacji mobilnych, bezpieczeństwo cyfrowe, data science czy sztuczna inteligencja.
Taka specjalizacja otwiera nowe możliwości zawodowe, zwiększa wartość na rynku pracy i pozwala na realizację bardziej zaawansowanych i innowacyjnych projektów. I ostatnim punktem są międzynarodowe możliwości kariery. W globalnym świecie technologii eksperci w dziedzinie IT mają możliwość pracy w różnych krajach, co otwiera drzwi do międzynarodowej kariery i wymiany doświadczeń. Tutaj jest bardzo duża dowolność, można mieszkać w dowolnym kraju i pracować w innym kraju. Wyjątkiem mogą być projekty rządowe. Teraz przechodzimy do edukacji. W kwestii kierunku studiów najbardziej ogólnym jest Computer Science lub Digital Technologies. <clears throat> Cybersecurity też się nada jak najbardziej. Każdy programista musi znać podstawy cyberbezpieczeństwa na początku kariery. Kierunek studiów tutaj nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, jakie portfolio sobie zbudujesz podczas studiowania i czego się nauczysz poza przedmiotami, które będą na studiach. Uczelnie na kierunkach IT często oferują bezpłatne certyfikaty, np. od Microsoftu czy od Oracle, które warto zrobić. Warto też jest sprawdzić, czy dany certyfikat ma sens na rynku pracy, to znaczy, że jeżeli jesteś w stanie znaleźć odpowiedzi lub testy historyczne w internecie, to taki certyfikat nie będzie miał większego znaczenia w przyciągnięciu do Ciebie uwagi. Teraz przejdziemy do kolejnego punktu, jakim jest budowanie portfolio i umiejętności. Studia niestety nie zagwarantują Wam pracy po ukończeniu. To, czego się nauczycie na studiach, to kropla w morzu tego, co będzie od Was wymagane w pracy. Praca w IT to długi czas nauki, w którym trzeba być wytrwałym. Wysiłek ten jest opłacalny finansowo, ale na początku kariery nie jest kolorowo. Studia mają zbyt dużo przedmiotów, a za mało godzin, żeby móc Cię nauczyć tego, co będziesz miał robić w pracy, dlatego musisz sam zadbać o swój proces nauki. Podczas rekrutacji w 90% wymagane jest wykształcenie wyższe, ale rekruterzy nie będą się na nim opierać. Rozmowa o pracę w IT dla programisty będzie się składać z dwóch etapów. Pierwszy etap to rozmowa z HR i standardowe pytania. Drugi etap to etap techniczny. Będzie to live coding z rekruterem. Tutaj warto przygotować się wcześniej z popularnych problemów. Zamieszczę to jako bazę linków do filmiku. Może się zdarzyć także, że problem będzie za trudny dla Ciebie do rozwiązania. Nie oznacza to, że nie zostaniesz przyjęty. Rekruterzy zachęcają, żeby podczas rozwiązywania problemów mówić na głos, co się myśli, ponieważ istotny czynnik jest, jak podchodzisz do problemu i jak chcesz go rozwiązać, a nie czy go rozwiążesz w 10 minut.
Tutaj istotnym czynnikiem jest jakość ponad prędkość. Pracodawca będzie wymagał, żeby task, który zostanie Ci przydzielony, był zrobiony dobrze, a nie pośpiesznie. Co do budowania swojego portfolio, to rzeczy, jakie można zrobić podczas studiów, to certyfikaty. Pełno firm oferuje certyfikaty związane z oprogramowaniem. Główne to Oracle, Microsoft, Amazon, Google i Cisco. Szkolenia. Tutaj polecam stronę udemy.com. To największa na świecie strona z kursami na wysokim poziomie, w niskiej cenie za to, co oferują. Cena kursu to średnio 20-50 funtów, ale szkolenie potrafi mieć 160 godzin materiałów, co żeby przerobić, zajmie Ci 3 lub 4 razy więcej Twojego czasu. Umiejętności. Jeśli chodzi o umiejętności, to tutaj jest szeroki wybór i musicie sami określić, jaką stronę chcecie iść. Chodzi głównie tutaj o wybór, czy chcecie iść w stronę aplikacji mobilnych, czy na przykład strony aplikacji webowych. Potem następuje wybór, jakie technologie, jaki język programowania jako główny wybrać. Nie jestem w stanie omówić wszystkiego w krótkim, skondensowanym filmiku, dlatego skupię się na jednym przypadku aplikacji webowej na Javie, która jest w czołówce zarobkowej, jeśli chodzi o programistów. Absolutne podstawy w tej dziedzinie to nauka. Git, czyli repozytorium, czyli takie miejsce, gdzie jest przetrzymywany kod źródłowy aplikacji i umożliwia pracę kilku programistów nad jednym projektem. Linux. Większość serwerów jest na Linuxie, więc trzeba umieć z niego korzystać i się po nim poruszać. Bazę danych. Nie chodzi tutaj o głęboką wiedzę, ale na poziomie wpisywania, wyciągania i usuwania rekordów. Warto też znać techniki optymalizacyjne. Zacząłbym od baz relacyjnych. Jest ich kilka, ale różnice pomiędzy nimi nie są drastyczne, więc jeżeli znacie jedną, to bardzo łatwo będzie Wam przeskoczyć na inną. Proponuję zacząć od MariaDB. Inne popularne też to Oracle SQL, MySQL lub Postgres. Backend, czyli część serwerowa aplikacji. Tutaj, tak jak już mówiłem wcześniej, opieramy się na Javie jako języku programowania. Jest to język wysokopoziomowy, oferuje bardzo duże możliwości. Tutaj konieczne jest użycie frameworka Spring. Warto jest też użyć Mavena lub Gradle jako sposób budowania aplikacji. Również warto użyć środowiska programistycznego IntelliJ Ultimate od JetBrains. Dla studentów jest to bezpłatne. ORM, czyli Object Relational Mapping. Tutaj polecam Hibernate i umożliwia on dokonanie mapowania, czyli takiego odwzorowania obiektów klas na bazę danych. Najprościej mówiąc, jest to wygodna komunikacja aplikacji z bazą danych.
Frontend, czyli user interface, to co widzi klient, po prostu wygląd strony internetowej. Tutaj proponuję użyć dwóch najbardziej popularnych, czyli React lub Angular, koniecznie w wersji TypeScriptowej. I ostatni punkt to REST. REST jest to komunikacja pomiędzy frontem a backendem, czyli pomiędzy serwerem a tym, co widzi użytkownik. Tutaj dochodzimy do bardzo ważnej kwestii, czyli zbuduj własny projekt. To będzie coś, co wybije Cię na tle innych kandydatów i zagwarantuje Ci masę rozmów o pracę. Na początku będzie to trudne, ale masz na to na przykład 3 lata podczas studiów, pracując nad tym po godzinach i w weekendy. Nie musi to być nic nowego czy innowacyjnego. Stwórz coś, co już jest, będzie Ci łatwiej nauczyć się tego, bo ktoś już przetarł szlaki. Nie oznacza to, że skopiujesz kogoś pracę i tyle. Na rozmowie o pracę, jeżeli załączysz swój projekt z CV, to będziesz miał do niego masę pytań, więc szybko wyjdzie, że nie wiesz, o co chodzi, jeśli to skopiowałeś bez zrozumienia. Tutaj warto też dodać kwestię odnośnie AI. Istnieją i będą powstawać nowe wtyczki, które usprawniają pracę programisty. <clears throat> I ważnym pytaniem <clears throat> jest, czy są one warte używania. Na początku swojej nauki nie. Kod od AI trzeba umieć zweryfikować. Bez potrzebnej wiedzy nie zrobisz tego, więc nie wiesz, co zostało zbudowane przez AI. Jeżeli wygenerujesz kod od AI, a nie będziesz go rozumiał i na rozmowie dostaniesz pytanie, szybko wyjdzie, że nie jesteś twórcą twojego projektu. Wsparcie AI w programowaniu ma sens, jeśli masz już wiedzę, żeby to zweryfikować i ewentualnie poprawić. Wcześniej nie zalecam używania takich narzędzi. Na początku można użyć AI, żeby na przykład ruszyć, jeżeli się gdzieś mocno utknie, ale dopiero wtedy, jeżeli sam próbowałeś rozwiązać problem przez dłuższy czas i nie wiesz, co z tym zrobić. Istnieje wiele stron, najpopularniejsza to chyba stackoverflow.com, która prawdopodobnie odpowie na 90% Twoich problemów. Na tej stronie programiści zamieszczają swój problem i inni pomagają go rozwiązać. Świetne narzędzie do przekazywania wiedzy. Opieraj się również na wzorcach projektowych. Pamiętaj, aby tworzyć testy jednostkowe i integracyjne. To jedna z najważniejszych części aplikacji. Pamiętaj, że opisałem tutaj podstawy, jak zacząć. W trakcie pisania aplikacji i nauki możesz już nabyć taką wiedzę, że stwierdzisz, że zaczniesz jeszcze raz w inny sposób. I jest to jak najbardziej wskazane.
Więc tak, przykładowe projekty do napisania. Aplikacja do zarządzania to-do list. Prosta aplikacja webowa umożliwiająca użytkownikom tworzenie i wyświetlanie, edytowanie i usuwanie zadań. Użytkownicy mogą również oznaczać zadania jako wykonane lub niewykonane. Druga propozycja to blog osobisty z systemem komentarzy. Aplikacja webowa umożliwiająca tworzenie, publikowanie i czytanie postów na blogu, a także dodawanie i moderowanie komentarzy przez użytkowników. I trzeci punkt, system rezerwacji miejsc. Aplikacja webowa dla małych i średnich przedsiębiorstw, takich jak salony fryzjerskie, restauracje czy gabinety lekarskie, umożliwiająca klientom rezerwację terminów online. Ostatnim punktem to jak prezentować. Dokumentacja. Przygotuj dokładną dokumentację projektu, w której opiszesz problem, który rozwiązuje Twój projekt, użyte technologie, architekturę systemu oraz instrukcję obsługi. Repozytorium. Umieść swój kod w publicznym repozytorium, np. na GitHubie, aby rekruter miał do niego dostęp i umieść link w CV. Upewnij się, że kod jest dobrze skomentowany i zorganizowany. I demonstracja. Jeżeli to możliwe, przygotuj działającą demonstrację swojego projektu, np. w postaci strony internetowej, aplikacji mobilnej lub wideo. I tak dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu przybliżyłem Wam pracę jako software developer. Mam też nadzieję, że nie odstraszyłem Was od tego zawodu lub od całego IT, ale skupiałem się na tym, żeby nie koloryzować, tylko przedstawić sytuację taką, jaka jest. Ja gorąco polecam dziedzinę IT. Zachęcam do kontaktu z Motivation Academy. Tam na pewno znajdziecie pomoc w wyborze kierunku. Zamieszczam też przydatne linki. To wszystko, co dla Was dziś przygotowałem, więc do ponownego usłyszenia. Cześć.